Dzień dobry, nazywam się Marek Brodzki i jestem reżyserem. Postanowiłem zacząć tę krótką prezentację w tym miejscu. To jest Wytwórnia Filmów Fabularnych i Dokumentalnych w Warszawie na ulicy Chełmskiej dwadzieścia jeden. Dlaczego akurat tutaj? Jako reżyser jestem związany z tym miejscem. Najpierw zaczynałem tutaj pracę jako asystent reżysera, potem pracowałem tu jako drugi reżyser, aż wreszcie zacząłem sam realizować filmy jako reżyser. Niektóre z nich możemy zobaczyć, plakaty do niektórych z nich możemy zobaczyć tutaj na, na ogrodzeniu tej wytwórni. Wytwórnia się nimi chwali i to jest bardzo miłe. Są tu zapowiedzi dwóch dużych serii filmów edukacyjnych. Jedna z tych serii to film opierający się na obrazach Jana Matejki, a druga z tych serii to jest dziesięć filmów opierających się na dziesięciu obrazach wybranych z okazji stulecia naszej niepodległości.
Naprzód się krwie! Cesarz patrzy! Vive l'empereur! En avant!
Vous êtes braves, Polonais. Honneur aux braves des braves!
Jak odkryłem swoją pasję? Trudno powiedzieć. Właściwie to, że zapragnąłem robić filmy, niejako wyewoluowało z moich innych zainteresowań. Ja studiowałem na początku malarstwo, pedagogikę i jeszcze kiedy studiowałem w Krakowie właśnie malarstwo, już pod koniec studiów zacząłem się też interesować bardzo fotografią, filmem, ale też i muzyką, i teatrem, i pisałem, i w którymś momencie jednak film stał się najważniejszy, tak? I e, pomyślałem sobie, że właściwie kino, robienie filmów, film to jest takie medium, które zawiera w sobie wszystkie te elementy moich y, pasji. I jeżeli ja jako człowiek chcący coś powiedzieć o świecie, który mnie otacza na swój sposób, celowo nie używam słowa artysta, ale jako ktoś, kto widzi może troszeczkę inaczej i kto ma pasję do opowiadania na swój sposób, czy to za pomocą rysunku, malarstwa, czy, czy muzyki, czy właśnie fotografii, czy wreszcie filmu, to jednak ten film, film będzie tym medium, które te wszystkie moje pasje najładniej zwiąże w jedną całość. I tak to się stało.
To gdy Napoleon wolność Litwie niesie, gdy świat drży cały, to ty myślisz o procesie, gdy działać trzeba?
Hey. Now I turn it on. It takes just a few moments for the tubes to heat up. Good evening, ladies and gentlemen. This is the B B C in London. My name is Jacob Hyam.
The Jacob Hyam?
I beg you, destroy that radio before the Germans find out about it.
I don't have a radio.
Since Mister Hyam has shared information with us, there has not been a single suicide in the entire ghetto.
Te krótkie filmowe fragmenty ilustrują mój, mój pierwszy zawód filmowy, jakim był asystent reżysera, bo zaczynałem właśnie jako asystent reżysera. Robiłem, pracowałem na planach zdjęciowych, bardzo wiele się uczyłem od innych reżyserów. Pracowałem z takimi reżyserami jak Steven Spielberg, Andrzej Wajda, Costa Gavras, pan Krzysztof Zanussi i wielu, wielu innych.
I e, później zostałem drugim reżyserem. Te dwa zawody, asystent i drugi reżyser, trochę się różnią od siebie, ale teraz nie będziemy o tym mówić. Aż wreszcie zostałem, e, zostałem reżyserem. Najpierw reżyserowałem mm, odcinki serialu, pamiętam, taki był serial dla T V N, to się nazywało Miasteczko, a potem wreszcie spełniłem swoje marzenie. Moim marzeniem było wyreżyserowanie filmu opowiadającego o bohaterze Andrzeja Sapkowskiego Wiedźmin. Widzimy plakat z tego filmu, tak, te dwadzieścia lat temu ten pierwszy Wiedźmin był wyreżyserowany przeze mnie.
Co to za odmieniec? Wiedźmin. Psia krew. To Wiedźmin, Geralt z Rivii.
Jest!
Szukam dziewczynki. Zabiłem tych ludzi i nie żałuję.
Mam tutaj takie pytanie, jak przeszedłem od swojego pierwszego wykonywanego zawodu do roli reżysera filmu dokumentalnego. Jak już powiedziałem, najpierw pracowałem jako asystent reżysera, potem jako drugi reżyser, aż wreszcie sam zacząłem reżyserować filmy głównie fabularne. Ale film dokumentalny to jest też bardzo ważna część tej kreacji, bardzo ważna część opowieści. I przyszedł taki moment, że szalenie mnie zafascynowało opowiadanie o prawdziwych historiach, które się zdarzyły, o prawdziwych ludziach. Oczywiście używałem do tego swoich narzędzi, właśnie takich jak opowiadanie za pomocą dokumentu fabularyzowanego, czyli części fabularne, które ilustrują czy opowiadają te, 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 te właśnie prawdziwe, prawdziwe historie, no bo film fabularny jest na ogół fikcją, tak? Wszystko tam jest wymyślone. Tak to właśnie przeszedłem od filmu fabularnego do dokumentalnego. Pytanie, dlaczego chciałem robić filmy, chociaż miałem też inne talenty? Co to są te talenty? Co to w ogóle jest talent? To można by długo jeszcze o tym opowiadać. Na pewno lubię umieć robić różne rzeczy, lubię i odkrywać w sobie rozmaite możliwości, tak? Mam ogromnie dużo rozmaitych pasji.
Ale film to jest coś takiego, robienie filmu to jest coś takiego jak taki imperatyw, jak takie przeznaczenie. No to jest to medium, które, którym się mnie przynajmniej odpowiada, naj, opowiada najfajniej, najciekawiej i dlatego go wykorzystuję. I dlatego wydaje mi się, że tutaj mogę powiedzieć najwięcej, najbogaciej, najciekawiej. O, to jest ta odpowiedź. Reżyser to jest ktoś taki, mówi się, że jest logiczny jak księgowy i kreatywny jak poeta. I coś, coś jest, jest w tym wiele prawdy, dlatego że ja najpierw muszę wymyśleć moją opowieść, muszę wymyśleć ten film. Musi być, muszę być rzeczywiście kreatywny jak poeta i nie powinienem się niczym ograniczać, ale zaraz potem muszę zaplanować to wszystko, muszę mieć koncepcję na to, jak to wszystko zrobić, jak to zrealizować, tak? Czyli muszę być trochę też i no, księgowym, tak? Muszę bardzo precyzyjnie i logicznie to wszystko przewidzieć, no bo co z tego, że wymyślę jakieś niezwykłe dzieło filmowe, jeśli ono będzie po prostu nierealizowalne. Kierowanie produkcją filmu, rozdzielanie pracy w zespole, to wszystko jest taka umiejętność, która no, jest niezwykle istotna, tak? Ale to wszystko się tylko opiera na tym, czy sam reżyser, czy ja wierzę w to, co robię. Czy potrafię przekazać moją pasję do tej właśnie kreacji, do robienia filmu innym moim współpracownikom. Na tym polega tak naprawdę kierowanie grupą innych artystów, grupą współpracowników, bo przecież wszyscy ci, którzy razem ze mną robią film, to są też twórcy, którzy robią to razem ze mną. Robimy to nie dla mnie, tylko dla tego filmu właśnie. I kierowanie nimi wszystkimi, oczywiście, że należy do reżysera, ale to powinno działać na takiej zasadzie, że ja wykorzystuję wszystkie te dobre energie, świetne pomysły tych wszystkich ludzi, moich współpracowników, właśnie po to, żeby ona się nie zmarnowała i żeby nasz wspólny film, produkt był jeszcze lepszy. I ludzie, jeżeli widzą, że ich praca się liczy, że to, co robią, jest dla mnie, dla nas, dla, dla filmu istotne, pracują o wiele lepiej, pracują znakomicie. Na tym polega tak naprawdę świadome, kreatywne kierowanie grupą zdjęciową, grupą artystów, którzy ten film robią. Do, do moich filmów przede wszystkim szukam ciekawych bohaterów. Bywa bardzo często tak, że ci bohaterowie już się pojawili na kartach naszej historii, w związku z tym te filmy bardzo często to są filmy historyczne, kostiumowe, bardzo barwne i dziejące się w ciekawych czasach.
I e, takie właśnie były filmy, do których inspiracją były malarstwo Jana Matejki. Takie również były filmy, które opowiadały o stuleciu naszej niepodległości. I e, dobrze się czuję w tamtych czasach i szukam zawsze pretekstów, żeby takie historie opowiadać. Film to jest magia. Film to jest takie widowisko, które pozwala zapomnieć o tym, co nas otacza, ale pozwala też się czegoś dowiedzieć ciekawego, czegoś nauczyć. Filmy mogą przestrzegać, mogą być moralitetami, mogą mówić o życiu w taki sposób, który może kogoś zastanawiać. Ale przede wszystkim są rozrywką, powinny być mądrą rozrywką. Zawsze, kiedy gaśnie światło i, i, i zapala się ten wielki ekran, to to jest jak zaproszenie, jak wrota do innego świata. Ja uwielbiam bywać w takich światach, ale jeszcze bardziej lubię takie światy kreować. Na tym polega właśnie reżyseria i chciałbym to robić jak najdłużej.